Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku na kanale. Powiedzieć wam coś, zawsze nadchodzi ten dzień w roku, w którym jedziemy do dziadka. Są żniwa, a więc o kurde, znosi tym samochodem. Dobrze, że ma dobre hamulce, chociaż. E, no i jedziemy do dziadka. Taty ze mną nie ma, bo tata pojechał do ciotki. Pojechał ciotulkę odwiedzić, swoją ulubioną. Nie, żartuję. Zaraz dam jej trochę. Ale ten, ten jeepik to ładnie chodzi. Tylko tata mi mówi, że jak się zacznie tak dziwnie odbijać, to mam się zatrzymać, a więc no... Że jak się zacznie tak na resorach strasznie odbijać, to mam się naprawdę zatrzymać, bo to może być ryzykowne troszeczkę z tym. Ryzykowne z jazdą dalej.
Krrr, krrr.
No halo.
No kiedy w będziesz?
No już jadę, no przecież już jestem tu u was na tej zadupiu.
Dobra, to.
Dobra. Tu mu trochę wygarnę, żeby dziadek widział, czym jadę. Już jest bardzo późno, już jestem spóźniony jakieś pięć minut. Mieliśmy dzisiaj szybko wyjechać, a gówno zrobimy, nie wyjedziemy. O, to jest chyba gdzieś ta dzielnica, ale ja nie wiem. Bo mi tata powiedział, że mam jecha- jechać do jakichś Pyśkowic? Że to pięć kilometrów, że to jakieś dwanaście kilometrów stąd. Ale to nie jest ten dziadek, co mówiłem, że pięć kilometrów stąd z, z gospodarstwa taty. O, czekaj. To chyba on. O kurde, on ma, on ma kombajn. Czekajcie, wjadę to tutaj. Łuki. O kurde! Chyba nigdy takiego, on chyba, chyba nigdy samochodu nie widział.
Chodź tutaj, tu, tu wjedź sobie.
Gdzie? Tu?
No i sobie stań, idź do czterdziestki, ja pojadę pierwszy.
Dobra. Czekajcie, jak to się tymi naszymi polskimi...
Już masz odpalone.
No wiem, no słyszę. Hm. Trudno, nie trudno jej nie słyszeć. Dobra, to jadę. To wam powiem, że pierwszy raz jestem na tej, no chyba trzeci już. Bo pamiętam, jak byłem malutki, co tu przyjeżdżałem. Że jak byłem mały, to tu przyjeżdżałem kiedyś. Widzicie? Nie wiem, które to jest pole, muszę się dziadka słuchać, bo... Co ja wiem. No ale oni chociaż mają kombajn, nie?
No, to wiecie, no. A dzisiaj to tak bez tego, bez roboty u nas, to mówimy, że przyjedziemy tu. I się zaczęło. Centralnie za tą fistulą K Z B jadę, nie? Nie no, ale coś takiego mieć u nas to raczej nie, bo za małe. No i tu kręcisz. No, nawet kierunkowskazy ma. Jeszcze czterdziestka też ma? Ma. Oj, to jest któreś to pole, słyszałem. Kiedyś po tych polach mi się wydaje, że jechałem. Widzę. O, tu ktoś masz kukurydzę. Do koszenia. Tu już, o, tu już ktoś nawet skosił. Już nawet zrobię, no. No to jest stop! Bo widzę, że dziadek wjeżdża. I kazał mi na jednym końcu zostawić jedną przyczepę, a na drugim drugą. Nie wiem, jak mam to, mam to robić. Że o, bo ktoś mi, tata mi powiedział, że dziadek, że, bo mi dziadek pisał, że zanim przyjadę, że jedną przyczepę mam se tu na przyszło odhaczyć. To wiecie, to ja odhaczam. Nie, nie będzie mi nikt za to wyzwać. Mam nadzieję w sumie, nie? Ale dobra. Bo ja kurde tą czterdziestką to ja jeździć za bardzo nie umiem. Bo ja czterdziestką to ją chyba dopiero pierwszy raz w życiu trzymam czterdziestką. Po prostu umiem jeździć sześćdziesiątką i tak się kierujesz, to jest sześćdziesiątka po prostu z słabszym silnikiem. Kieruję się po tym. Tu jest mokro, się do tyłu nie dało. Ale widać, że ta, że ta, że ta fistula jakaś na sterydach. Dobrze, że wziąłem ze sobą telefon, to może dziadek będzie dzwonił. Ale widać, że trudno się tu robi. No, w tru-, trudnych warunkach widać, że tu dziadek robi, bo trzeba będzie jeszcze mu przyjechać w tym roku prasować, wszystko. Bo się tak, bo nagle ta, ta jedna osoba w rodzinie się przebudzi, że wszyscy przebudzili, że ona istnieje, to wiecie. Hmm. Szkoda, że oporu nie ma. Bo jakby fistula miała opór, to bym się śmiał szczerze. Fajnie, że to się, fajnie, że ta fistula tak tłum, tłumi ten kurz z tyłu. No ale widzicie, ta czterdziestka też w fajnym stanie jest szczerze, ona nie jest zła. A ja wam powiem, że to są te stare jeszcze, jak były kółka rolnicze, to są te stare pola. Czekajcie, kiwnę tam dziadkowi, że się się... Dziadek, stój! Ile masz?
Sześć, pięć.
Dobra.
Trzeba się czasami... No ta fistula to nie jest jakiś przełom technologii, to wiecie. Fajnie, że chociaż dziadek umie liczyć na procenty te całe zbiornik. Bo on ma takie coś, taką linię z szyby przez cały zbiornik i tam są namalowane markerem procenty i on to wie po prostu. Wiecie, ja tu zostaję na cały tydzień to. Jak wrócę, to już od razu żniwka będą u nas. Hmm. Ciekawe jak tam sytuacja na żniwach na P G R-ach, bo jak jechałem, to mi tata dzwonił, że jedzie na zmianę, na kombajn. Hmm. Hmm. Może się tata odezwie dzisiaj, sobie zadzwoni może. Na razie się na to nie zanosi, szczerze. No to co? Ej, nie, ale na takim zaciszu mieszkać, no bo tam widać, tam widać te... E, tam widać... No, jak się nazywa ta wieś? Wośnicę tam widać. Bo w Wośnicach mieszka ta ciotka nasza, ta ciotka.
Pod, podjedź pod pełny prawie zbiornik.
Dobra, już podjeżdżam. Kurde, nigdy pod takie niskie coś nie podjeżdżałem, się boję, że coś zrobię. No, wiedziałem.
Zjedź sobie bardziej, wjedź trochę w tą pszenicę i sobie skręć. No spokojnie.
Hmm. Bo ja, dziadek, nigdy czymś takim po prostu nie robiłem, a wy macie sposoby do tego. No ale wiecie, takie żniwa u nich to też bardzo, ale to bardzo długo trwają. To jest bardzo duża katorga, szczerze. No ale widzicie, to ta fistula ma chociaż duży zbiornik, to... Bo tak dziennie zestaw będziemy niby robić, bo to nie robimy od razu całych żniw. Hmm, to w jedną stronę jest pełen, teraz sobie wrócę tam na przyczep. No ale naprawdę, ja wam powiem, że to się trzeba szanować z taką robotą, to kurde. To niby na tym dziadek już tak zęby zjadł, że to jest... Bo dziadek miał kiedyś bizona, tylko że mu bizona odebrali z P G R-u. Dobra. I to czterdziestka jeździ. Mi się podoba. Mi się wydaje, że ja tą przyczepę kiedyś widziałem. Czy nie jest czasami, czy to nie jest czasami przyczepa kupiona od kogoś od nas tam z połowy?
Bo dziadek pojedzie w ostatni dzień, jak u niego będę, dopiero na wieczór przyjedzie się pożegnać, bo pojedzie do ciotki. To tata niby ma przyjechać do mnie i mi pomóc w ostatnim dniu żniw. Jak nie zdążymy zrobić wszystkiego, to pojedzie, jak zostanie dużo, to weźmą, to wezmą bizona niby. Hmm.
Młody, chcesz sobie trochę posypać w locie?
Nie, nie opłaca mi się. Czekaj. Co? Powiem, że za chwilę będę kończyć, bo mi tata napisał na telefonie, że mam za chwilę kończyć film, bo dziadek powiedział, że mam przez cały czas nie nagrywać, bo jeszcze muszę jechać do domu z babcią, babką się przywitać, bo babka dopiero przyjechała. No to wiecie. To taki, wiecie, dwunastominutowy film będzie dzisiaj. Bo to też, wiecie, to są też sprawy prywatne. Babcia ma do mnie jakieś papiery na praktyki czy coś. Bo ja nie mam ogólnie yy, prawo jazdów na traktor. Tylko że u nas bardzo rzadko jeździ policja po połowie. Bo dopiero jestem, jestem w szkole, a dopiero będę praktyki za niedługo robił, nie? A jak sobie będę robić prak- praktyki, to kurde, to jedzie. To jedzie szał na pół wsi, bo u mnie mam takiego kolegę Pawła. Kolega Paweł Barba też jest rolnikiem. Ale kolega Paweł ma to do siebie, że on już, że on ma praktyki załatwione yy, na P G R-ach, ale na P G R-ach jest bardzo ciężko dostać papierek jakiś. Ale wiecie. Wiecie, czemu jest ciężko dostać papierek? Bo to są ekskluzywne. Ale dobra, ja będę kończył. Do zobaczenia. Cześć.